Master, master, master! Master, master, wbity master! Nie. Nie! Pięciu! Praktycznie pięciu mi brakuje. Pięciu mi brakuje. Dobra, już mi tak niewiele zostało. Muszę mieć co najmniej trzecie miejsce. Trzecie, drugie, pierwsze, albo czwarte. Czwarte, pierwsze, pierwsze, trzecie, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte. Czemu teraz jestem taki skupiony na 100%? Nikomu nie pozwolę tu przegrać. Żeby ja przegrałem. Co wy robicie? Dobra, emotkujemy się, emotkujemy się. Nie blisko graczy, nie blisko graczy. Daleko graczy, daleko od laserów. Daleko od laserów, daleko od laserów. Ja mam do dentysty. Dobra, nie mogę zginąć. Przeważnie. Dobra, ale to był, to plus 15 będzie. Jest! Master, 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 master. I... Puuu, master. Mistrz. 100 gemików. Mniej niż minutę to mistrza mam. To na razie.